Cześć siemanko, witam was w kolejnym odcinku z Roblox, taki mały. I ogólnie dziękuję wam e, za sto subskrypcji. Numeru telefonu nie udało mi się podać, bo e, wstawiałem taki opis, a już mieliście wyświetlenia. I dzisiaj wam pokażę w Polish Car Driving, jak mieć em, tańsze auta, jak mieć te au, tańsze auta w Polish Car Driving P C D. Także odpalamy. I wam to zaraz pokażę, już pominęła. Jeśli wam się nudzi to ładowanie, to tutaj klikacie te na dole, poklikajcie sobie myszką, klikacie. O, i już macie pominięte. Także tak. Najlepiej, jak się zesparniło się w Darłowie, to aby zrobić teleporta, kliknij tu u góry, teleport. I Sławno, przepraszam, że tak się trzęsie. O, i teraz jesteście sławnie, nie? No i teraz idziecie, zesparnij sobie autko. Przepraszam, że tak trzęsie. I musicie pojechać do Szęczkowa. Nie będę wam ten przyspieszał, żebyście wiedzieli na pewno. Nie będę wam przyspieszał. Dobra, wyjeżdżacie, skręcacie w lewo, w prawo, na rondzie. Na rondzie prosto. Oj, przepraszam, wywaliłem się. Zostawcie lajka pod tym filmem, jeśli wam pomogę. I cały czas prosto, w Sławnie. I teraz tu w lewo, jak wam się skończy droga. W lewo. Jak chcieliście wiedzieć, co to znaczy te pikanie, to znaczy, że będzie fotoradar ten zaświetlanie, nie? Dobra. I musicie pojechać w lewo, w prawo. No i wtedy cały czas prosto. I tutaj uważajcie, ponieważ jest fotoradar. Tutaj macie fotoradar, tu. Jakbyście chcieli wiedzieć. No i także w ten sposób. Zaraz już jedziemy. Wtedy prosto. Prosto. Cały czas. I wjeżdżacie do Bobrowic.
Wjeżdżacie. Jak zobaczycie tabliczkę i tutaj w lewo pod barem podzikiem i tutaj macie napis e, Smardzewo cztery. No i te, wtedy jedzie, jedziecie cały czas prosto. No i wtedy cały czas prosto jedziecie. No i jedziecie cały czas prosto. Tutaj to możecie jechać szybko trochę. Możecie. Oj, tutaj uważajcie na zakręt, bo jak widzicie, ja już wyjechałem. No i tak, jesteście teraz w Smardzewie, nie? Skręcacie tu w lewo. I wtedy zobaczycie tabliczkę z napisem sprzedam auto. I wtedy tu skręcacie w prawo. No i patrzcie, no i tutaj idziecie w prosto i na przykład teraz sprzeda Opla. I tutaj klikacie, zobacz pojazd. I tutaj na przykład macie za dwadzieścia siedem tysięcy zamiast za czterdzieści pięć tysięcy. A mój tam konta to jest pięć tysięcy. No i to tyle, no i to tyle, no i kupujecie auto i macie tańsze, to jest losowe auto, nie tylko te i się losuje, nie wiem kiedy. Także to wszystko, zostawcie lajka i nara.